Były koszykarz wywoła burzę? Polski gwiazdor chwali się zdjęciami z Moskwy. Maciej Lampe w swoim koszykarskim C V ma występy w N B A, ale też w lidze rosyjskiej. Był zawodnikiem Chimki Moskwa oraz Uniksu Kazań. Okazuje się, że wielokrotny reprezentant Polski nadal ma sentyment do Rosji. W ostatnich dniach zdecydował się bowiem na wizytę w Moskwie i z uśmiechem pozował na Placu Czerwonym. Z przyjemnością witamy w Moskwie naszego przyjaciela, jednego z najbardziej utytułowanych koszykarzy w Europie, Macieja Lampe. Z przyjemnością rozmawialiśmy z Maciejem o możliwych wspólnych projektach mających na celu rozwój koszykówki w Rosji, Kazachstanie i innych krajach. Napisała w czwartek na Instagramie firma P F S Sport, dołączając zdjęcie z naszym koszykarzem. Nie zabrakło też wizyty w siedzibie C S K A Moskwa. Lampe udokumentował ją zdjęciami trofeów i tablicą, na której wypisano wszystkie triumfy zespołu. Wizyta czterdziestolatka w Moskwie wywołuje mieszane odczucia wśród polskich kibiców. Wielu sportowców całkowicie odcięło się od przeszłości na rosyjskich boiskach i parkietach, poświęcając nawet swoje kariery. Maciej Lampe w swoim zachowaniu nie widzi jednak nic złego. A wy? Co o tym myślicie? Czekamy na wasze opinie.